Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie drodzy widzowie w programie Akcja Inspiracja. Z tego programu dowiecie się, jak efektywnie wykorzystać swój wolny czas, aby bez wychodzenia z domu wesprzeć swoją działalność. Moi goście opowiedzą Wam, co takiego robią, aby nie utracić kontaktu z dziećmi bez wychodzenia z domu. W dzisiejszym odcinku zabieram Was do Wielkiej Brytanii. Tam już czeka na nas Kamila Mrugalska, która prowadzi stronę Mia Animacje dla dzieci. Cześć Kamilo!
Hej, hej, witaj Martynko, witam Was wszystkich.
Kamilko, spośród zaproszonych przeze mnie gości jesteś najmłodsza stażem, ponieważ w animacją zajmujesz się dwa lata. Mieszkasz w Wielkiej Brytanii i tam działasz jako animatorka. Powiedz nam tak na początek, czy animujesz tylko polskie dzieci, czy również te brytyjskie?
Tak, w animacji jestem dwa lata. Zac- na początku zaczęłam animować dzieci polskie, teraz już animuję też dzieci brytyjskie.
W takim razie, czy zauważyłaś jakąś różnicę w, w pracy z dziećmi polskimi i z dziećmi brytyjskimi?
Tak, oczywiście są troszeczkę inne gry i zabawy i już niedługo na mojej stronie pojawi się wpis, jakie to są gry i zabawy, więc zapraszam.
W naszej rozmowie wspomniałaś, że pracujesz w polskiej sobotniej szkole. Bardzo mnie to zaciekawiło. Czy mogłabyś nam teraz opowiedzieć, na czym dokładnie polega właśnie taka sobotnia szkoła?
W polskiej sobotniej szkole, w której uczę, uczymy dzieci języka polskiego, pisania i czytania. Dzieci poznają też tradycje oraz historię Polski.
Teraz już przejdziemy do głównego zagadnienia naszej rozmowy, czyli do Twojej działalności online. Ty na swojej stronie prowadziłaś dziesięciodniowe wyzwanie dla dzieci. I mnie to szalenie zaciekawiło i bardzo mi się spodobało. I czy mogłabyś nam opowiedzieć, na czym to wyzwanie polega, polegało, jakie tam były zadania, ponieważ było ich aż dziesięć i jesteśmy ogromnie ciekawi, co się kryło w tych zadaniach.
Wyzwania moje polegały na tym, że codziennie wrzucałam filmik, w którym pokazywałam zadania, jakie dzieci muszą wykonać, zrobić zdjęcie na przykład pracy i udostępnić w komentarzu. Zadania były bardzo proste, były to zadania plastyczne, było jedno zadanie ruchowe, eksperymenty, a nawet jedna sztuczka z iluzji.
Całe wyzwanie było zakończone niespodzianką dla dzieci. Ponieważ wyzwanie już dobiegło końca, więc może byś nam zechciała zdradzić, co to było tą niespodzianką. Ja widziałam, że tam było kilka różnych nagród, począwszy, zaczynałaś już od osób, które zrobiły nawet trzy zadania z dziesięciu. Jakbyś mogła nam teraz chwilkę opowiedzieć, co to były za nagrody, bo jesteśmy ogromnie ciekawi.
Dzieci, które były najbardziej aktywne w moim wyzwaniu, otrzymały ode mnie voucher w wysokości minus pięćdziesiąt procent taniej na imprezę, którą zorganizuję dla nich ja. Taki voucher jest ważny przez dwanaście miesięcy. Oraz niespodzianki i to były książeczka, puzzle, koszyczek oraz niespodzianka dla mam.
Tak, nagrodziłam też te osoby, które dały minimum trzy zdjęcia do mojego wyzwania i one też otrzymują ode mnie taki voucher.
Świetny pomysł, gratuluję sukcesu wyzwania. A w ogóle skąd taki pomysł? Dlaczego zaczęłaś właśnie działać w sieci? Dlaczego przeniosłaś się do internetu? Chciałaś ponownie nawiązać kontakt z dziećmi? Skąd taki, skąd taki pomysł? Skąd motywacja?
Jak tylko dowiedziałam się, że szkoły w Wielkiej Brytanii zostają zamknięte i są odwołane wszystkie imprezy, postanowiłam zrobić takie wyzwanie u mnie na stronie, żeby zachęcić właśnie dzieci do siedzenia w domu. I uwaga, to było dla mnie też wielkie wyzwanie, ponieważ pierwszy raz nakręciłam filmik, który wrzuciłam do sieci.
I już na koniec zawsze mam takie refleksyjne pytanie, czy w związku z obecną sytuacją, kiedy to nie możemy spotykać się z dziećmi, czy miałaś takie myśli o rezygnacji z działania właśnie w branży animacyjnej? Czy może wręcz przeciwnie, czekasz, aż wszystko się uspokoi i ruszysz z mocą, kiedy już wszystko wróci do normy?
Oj nie, na szczęście jeszcze nie miałam takich myśli, żeby zre- zrezygnować z animacji, ponieważ kocham to robić, uwielbiam pracę z dziećmi i mam nadzieję, że ta cała sytuacja już niedługo y, minie i że wszystko będzie dobrze.
Kamila, bardzo Ci dziękuję za rozmowę, było mi niezmiernie miło. Gratuluję Ci pomysłów na fanpage i życzę samych sukcesów. Ściskam Cię mocno, pozdrawiam, hej!
Dziękuję Wam wszystkim, dziękuję Tobie, Martynko, pozdrawiam.
To była Kamila Mrugalska, Mia po animacje dla dzieci. Drogi widzu, a teraz pora na Ciebie i Twoją pracę domową. Postaraj się pomyśleć, jakie Ty możesz zorganizować wyzwanie dla dzieci. Ja wiem, dziesięć zadań, dziesięć filmów to bardzo dużo, ale nie musi być dziesięć. Pomyśl o trzech, a może nawet pięciu i zorganizuj takie wyzwanie dla swoich dzieci. Trzymam kciuki, na pewno się uda. Ściskam mocno i zapraszam do kolejnego odcinka. Pa!